Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj do Was przychodzę z recenzją, z demonstracją, z testem najnowszego podkładu z Urban Decay Hydromaniac. Słuchajcie, zakupiłam ten podkład już prawie miesiąc temu, także go dosyć dobrze moim zdaniem przetestowałam. Co to się stało, zapytacie, że kupiłam taki drogi podkład? Ja, która z reguły używam podkładów takich drogeryjnych, czy to NYX, czy Eveline, czy nie wiem, Purito. Z reguły moje produkty do twarzy nie przekraczają ceny 10 funtów, a to kosztuje aż chyba 29, chociaż ja kupiłam z 20% zniżką, ale tak czy inaczej jest to ponad dwukrotnie droższy podkład niż zwykle kupuję. No, można by powiedzieć, że upadłam na głowę, no co zrobić, człowiek się czasem potknie i leci. Słuchajcie, dałam się zwieść reklamie, wizji, opakowaniu i nie wiem czemu. Wykorzystałam ostatnio, znaczy zużyłam w sumie 3 podkłady w ostatnim czasie, bo zużyłam właśnie tego NYXa Bare With Me, później zużyłam Purito, potem zużyłam mój podkład BB z Tosowoong, no i podkład BB, krem BB z Tosowoong, także zużyłam w sumie 3 ostatnio produkty do twarzy i postanowiłam zakupić coś nowego. No i dałam się skusić właśnie tej wizji Urban Decay Hydromaniac Stay Naked Hydromaniac Tinted Glow Hydrator. I to jest podkład, który oferuje nawilżenie, trwałość, nie wiem, nawilżenie, właśnie takie rozświetlenie skóry. Mówi tutaj na opakowaniu, że to jest średnie krycie do 24 godzin trwałość. I tutaj jest Marula Oil, kombucha i ogólnie mają mieć też takie właściwości właśnie pielęgnacyjne. Czyli można by powiedzieć wszystko to, co lubię, bo lubię delikatne krycie, maksymalnie do średniego. Lubię oczywiście naturalny wygląd, rozświetlający wygląd i nawilżenie. I lubię też, kiedy podkład jest trwały, więc wydawałoby się, że jest to podkład wręcz stworzony dla mnie. Słuchajcie, opakowanie jest takie dosyć minimalistyczne, bym powiedziała, jak na Urban Decay, bo ja nigdy wcześniej nie miałam nic w ogóle z takich seforowskich podkładów, nigdy wcześniej nie używałam. Także jest to moje pierwsze, że tak powiem, podejście do takich droższych podkładów. Miałam kiedyś podkład Start, ale to dostałam w prezencie, ten taki w kropelkach. Miałam krem CC z It Cosmetics miniaturkę, nie wywarło, ani ten Tarte nie wywarł na mnie dużego wrażenia, ani It Cosmetics. Gdzieś tam może się przewinęły jakieś próbki, ale tak, żebym jakieś pełne opakowanie podkładu takiego seforowskiego miała, to nie przypominam sobie, raczej nie. Także jest to moje pierwsze zetknięcie z taką wyższą półką. No i zaraz Wam o tym wszystkim oczywiście opowiem. Ja mam go w kolorze 20 Fair. Nie wiem, pewnie nie będzie nic widać. 20 Fair i to ma być jasny kolor o neutralnych podtonach. Aha, i zaczęłam mówić o tym opakowaniu, że z reguły te podkłady są właśnie w takich szklanych opakowaniach czy coś, a tutaj mamy zwykłą tubkę. Tubka oczywiście, cała szata graficzna jest bardzo ładna i tubka ma taki, wiecie, delikatny dzióbek, że łatwo sobie tego wydozować. Natomiast nie jest to nic takiego high-end moim zdaniem. Po prostu zwykła, minimalistyczna tubka. Pokażę Wam, jak wygląda kolor na dłoni. Za mało może. I kolor rzeczywiście bardzo mi się podoba, to jest taka jasna wanilia. Ładny, taki beżowo-żółty, ale nie pomarańczowy, nie jakiś przesadnie ciepły. Rzeczywiście jest to odcień neutralny i jasny. Naprawdę bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o odcień. To trafiłam sobie w punkt. Taka typowa wanila. Zostawiłam swoją gąbkę gdzieś tam. Także zacznę od nakładania. Spróbuję może nałożyć na połowę twarzy, żebyście widzieli różnicę. Ja już go, tak jak mówię, używam od pewnego czasu i muszę Wam powiedzieć, że nakładam go dosyć sporo, bo to krycie rzeczywiście jest takie minimalne. Poza tym on ma dosyć lekką konsystencję, chociaż nie jest to nic takiego lejącego, raczej jest to taki lekki krem. Dosyć dużo mi się tego, mam wrażenie, też wchłania w gąbkę, bo to, co sobie teraz nałożyłam, to potem jak doklepię gąbką, to jakby nie ma po tym śladu. Natomiast tak jak mówiłam przy okazji jakiegoś tam filmu poprzedniego, chciałam się bardzo polubić z pędzlami, ale no nie wychodzi mi to. Nie lubię po prostu tego efektu, wolę gąbką. Także widzicie, no wiem, że to wygląda, jakbym nałożyła nie wiadomo ile, ale zobaczycie, że jak przyjadę po tym gąbką, to nie będzie potem śladu. Podkład się bardzo ładnie rozprowadza, nie smuży, jest taki bezproblemowy, bym powiedziała. No i tak jak mówię, nie ma potem śladu. Krycie moim zdaniem jest dosyć minimalne. Ja sobie tego w niektórych miejscach później dokładam, bo tutaj moje przebarwienia jeszcze przebijają i takie w ogóle zaczerwienienie skóry tutaj na policzku przebija, także ja sobie tego trochę dokładam, bo to krycie rzeczywiście jest dosyć małe. Ono nie jest takie, wiecie, minimalne jakby nic, ale zależy po prostu co kto lubi, jaką ma cerę, ile ma do przykrycia. Znaczy nie wiem, dla mnie może wcale by nie musiała dokładać, bo jak nałożę na to puder, to też się wszystko wyrówna, ale trochę sobie na te policzki dokładam, także połowa twarzy i nie wiem, czy jest jakaś tam duża różnica. Na pewno jest wyrównanie koloru i ta skóra wygląda taka, no zdrowsza, jednolita, ale jakieś tam szczególne krycie to nie można powiedzieć. Także nałożę na drugą stronę. Skończyłam. Kolor, jak widzicie, naprawdę bardzo ładnie mi się zgrywa z szyją, także z koloru jestem zadowolona. Nie wiem, jak to będzie latem, bo on raczej jest w kierunku tych jaśniejszych.
Ale nie wiem, mi się podoba takie delikatne rozjaśnienie skóry. Światło się trochę odbija, więc ten efekt może być trochę zakłamany, ale musicie mi uwierzyć, że kolor naprawdę jest dla mnie idealny i to jest, tak jak mówię, 20 Fair. Tam nie ma aż tak dużo kolorów, nie pamiętam ile, ale to jest z racji tego, że to jest podkład, który ma dawać mało krycia, więc ten przekrój kolorystyczny też nie jest jakiś, nie wiem, bardzo szeroki, dlatego że mówię, im mniejsze krycie, tym mniej kolorów jest tak naprawdę potrzeba. Ja sobie tylko gdzieś, gdzieniegdzie po prostu go podokładam. Nie powiedziałam chyba jeszcze kilku słów. Podkład przychodzi w opakowaniu 30 ml, nie zawiera SPF-u i chyba jest nieperfumowany. Ja przynajmniej nie wyczuwam żadnego zapachu, tak mi się wydaje, że nie jest perfumowany. Jest to wegańska formuła, jest też oczywiście cruelty free. Mówię, z tych właściwości pielęgnacyjnych ma tą kombuchę i marulę. No i tutaj jeszcze z opakowania czytam, że właśnie te 24 godziny nawilżenia, 24 godziny glow, 24 godziny wear. Czyli ma być ogólnie nawilżający, dawać takie świetliste wykończenie i być przede wszystkim trwały. Ja to powtarzam kilkukrotnie, dlatego że uważam, że te obietnice nie są spełnione, przynajmniej jeśli chodzi o tą trwałość. Słuchajcie, jak wygląda podkład na skórze? Wygląda bardzo ładnie. To tutaj to, co widzę po nałożeniu, naprawdę nie mam się czego przyczepić. Nie wchodzi w jakieś tam rozszerzone pory, nie osadził się w zmarszczkach, nie jest gdzieś tam ściastkowany, przyklejony, nierównie rozłożony, nie. Wygląda skóra naprawdę bardzo zdrowo, na ujednoliconą, on jest też praktycznie niewidoczny na twarzy, pomimo że on ma raczej konsystencję takiego dosyć gęstego kremu, to nie jest taki jeden z tych, wiecie, lejących się podkładów, to mimo to on jest na twarzy praktycznie niewyczuwalny, niewidoczny, no mówię, wygląda bardzo naturalnie, bardzo ładnie. I naprawdę, gdyby tak miało być przez cały dzień, to byłabym szalenie zadowolona z tego podkładu. Mówię, to co widzę tuż po nałożeniu, podoba mi się szalenie. Słuchajcie, ja sobie teraz skończę ten makijaż, zrobię się na bóstwo i pokażę Wam, jak to wygląda już po nałożeniu wszystkich innych produktów. Makijaż skończony i teraz jak jest skończony, to jestem trochę zawiedziona, bo jest dzisiaj dzień wolny, a ja tak jakoś spokojnie, nie wiem. W każdym razie, słuchajcie, po skończeniu makijażu muszę Wam powiedzieć, że skóra, że twarz ogólnie wygląda naprawdę bardzo ładnie. Jest rozświetlona, jest ujednolicona, wygląda naturalnie, ten podkład jest niewidoczny i wszystko jest naprawdę, wydawać by się mogło tak, jak producent obiecał.
Praktycznie nie mam nic do zarzucenia. Czy on wygląda w jakikolwiek sposób rewelacyjnie, fenomenalnie inaczej niż inne? Nie. Podobny efekt mam po NYX Bare With Me, czy nawet Purito. Purito może daje większy glow. Tutaj po przypudrowaniu ten glow jest taki umiarkowany, jest taki powiedzmy satynowy, satynowy wygląd zdrowej skóry. Nie ma jakiegoś takiego nadmiernego błyszczenia. Krem Purito BB daje troszeczkę większy błysk, także może bardziej mi to przypomina NYX Bare With Me i nawet też ktoś kiedyś chyba mówił, że on jest trochę podobny, nie wiem. Ja żałuję, że w tej chwili nie mam tego z NYXa, dlatego że chętnie bym zrobiła takie porównanie pół na pół twarzy, a mam zamiar kupić ten NYX, żeby po prostu mieć, dlatego że mówiłam, że to jest dla mnie taki pewniak, ale czekam na jakąś taką promocję w Superdrugu. Więc jeżeli kupię i będziecie nadal zainteresowani, to zrobię jeszcze takie porównanie właśnie z NYXem pół na pół. Także mówię, wygląda on bardzo ładnie po nałożeniu i nie mam mu nic do zarzucenia, natomiast nie wygląda w żaden sposób rewelacyjnie albo lepiej niż inne produkty, podobne produkty w dużo, dużo niższej cenie. Ja się tutaj tego czepiam, dlatego że ja nie wiem, czego się spodziewałam. Kupując podkład z takiej półki sephorowskiej, spodziewałam się jakiegoś efektu wow, a tymczasem mam efekt identyczny, jaki otrzymuję po produktach drogeryjnych. I wiem, że to może dla wielu z Was nie jest jakieś tam wielkie odkrycie, ale rzeczywiście, no mówię, ja rzadko kupuję, jeśli chodzi o podkłady, rzadko kupuję te takie droższe i dlatego, nie wiem, pierwszy raz mam takie zetknięcie i widzę, że po prostu, no, że po prostu nie warto, krótko mówiąc. Słuchajcie, ja oczywiście będę dzisiaj ten podkład nosić na twarzy przez cały dzień. Jest godzina 10:30. Ja postaram się wrócić o tej, powiedzmy, 7 może. Także zrobię całkiem ładnych parę godzin takiego testu. Postaram się też zrobić jakieś przebitki w świetle dziennym, naturalnym. Natomiast mam dla Was już nagrany jedną przebitkę w ciągu dnia, znaczy nagraną kilka dni temu w takim dniu po pracy, czyli nakładałam podkład o 5 rano, a przebitkę kręciłam chyba gdzieś około godziny 15 czy 16, także miałam go na twarzy 10-11 godzin i nosiłam maskę, to też mówię w tej przebitce, także zobaczycie, jak on wygląda po takim znoszonym dniu, właśnie mówię, praca, ranne wstawanie, maska i tak dalej. No i zobaczymy też, jak on się dzisiaj będzie sprawdzał, także mówię, mam dzień wolny, będę szła na spacer, będę też trochę gotować i wiadomo, taki standardowo wolny dzień, więc zobaczymy, jak on będzie wyglądał dzisiaj, jak w porównaniu do tego dnia z pracy i z maski i w ogóle. Także mówię, ostateczne podsumowanie pozwolę sobie zostawić na tą już końcówkę filmu.
Okej, dogrywam telefonem. Tak wygląda makijaż po dokładnie 10 godzinach, z czego powiedzmy 2-3 godziny chodziłam w masce. Znaczy nie chodzę w masce cały czas, tylko ją zakładam, ściągam, zakładam, ściągam, także w sumie uzbierałoby się tego może ze 2 godziny. Nie wiem, jak to inaczej przeliczyć. Także starł mi się oczywiście z nosa i z czubka brody i zgubił krycie gdzieś tutaj po bokach, co jest powiedzmy normalne, chociaż mam wrażenie, że inne podkłady lepiej się pod tą maską sprawdzają niż ten. Natomiast co mi się bardzo nie podoba, to on bardzo źle wygląda tutaj w tej okolicy. Tutaj to, co zostało, nie wiem, czy to będzie widać, ale wiem, że takie zbliżenia są mało apetyczne, ale to tutaj jest wszystko takie zważone. Tutaj tak samo w okolicach nosa to jest wszystko zważone, brzydko wygląda. W ogóle cała twarz jest taka bardzo mocno wybłyszczona, jakby wymęczona. A mówię, tutaj jest kompletnie zważone i tutaj po bokach nosa. Mi się generalnie takie rzeczy bardzo rzadko zdarzają. Mam też wrażenie, że ta skóra jest taka bardzo mocno wybłyszczona i tam, gdzie przyjadę palcem, to ja go tak, mam nadzieję, że to widać chyba taką smugę, że ja po prostu ściągam to, widzicie? Ja mam wrażenie, że on po prostu siedzi na tej skórze taki wybłyszczony i że przez to on się tak jakoś i ściera, i waży. Nie wiem, nie podoba mi się to i on nie wygląda, mówię tak jak teraz jest 10 godzin, ale on już tak wyglądał o godzinie 10. Ja zaczynam pracę o 6, o 10 mam przerwę i jak spojrzałam na siebie w lusterku, to on już, to tutaj na brodzie, to już wtedy miałam takie zważone. Buzia może nie była taka mocno wybłyszczona, ale na brodzie już miałam zważone, to miałam zważone po 5 godzinach noszenia. Więc no nie jest, dla mnie to nie jest podkład długotrwały. Ale mówię, tak on wygląda w takim normalnym dniu, praca, maska, mówię, 10 godzin noszenia. Także to taki, no na ten moment to wszystko. Cześć kochani, witajcie pod koniec dnia. Jest godzina za 10 siódma. Nie pamiętam, o której kończyłam ten makijaż, ale wydaje mi się, że mówiłam, że to była 10:30 czy jakoś tak. No w każdym razie wydaje mi się, że 8, nawet do 9 godzin mam go dzisiaj na twarzy, także nie jest źle. Przed chwilą wrzuciłam Wam, tak myślę, <laughs> że wrzuciłam urywki tego filmiku, gdzie nagrywałam go, kiedy miałam go po chyba 10 czy 11 godzin i tam on wyglądał dużo gorzej niż dzisiaj. Chodzi mi o to, że kiedy jestem w pracy, to jest też innego rodzaju makijaż, bo rano bardziej w pośpiechu. Też ten dzień jest taki bardziej wymagający, dłuższy, no i też w pracy częściej zakładam maskę i z jakiegoś powodu on mi się bardzo źle sprawdza w te dni, kiedy ja idę do pracy. Tak jak dzisiaj miałam wolne, to on nie wygląda aż tak źle. Ja byłam dzisiaj, łaziłam trochę po sklepach, w ogóle byłam w TK Maxie. Kupiłam sobie dwa kremy Andalou, taki z tych Lift and Firm Cream Age Defying i jakiś taki nawilżający. W każdym razie, nie wiem, po co wam to pokazuję. Łaziłam trochę po sklepach, także maskę kilka razy nakładałam i zakładałam. I Z brody się starł i z nosa się starł, nie ma w tym nic dziwnego, bo no tak, wiadomo, spod maski tak się dzieje. Natomiast on się bardzo mocno wybłyszczył, a minęło dopiero 9 godzin, tak? Producent, czy tam 8 nawet godzin. A producent mówi nam tutaj o 24-godzinnej trwałości. To jest coś niesamowitego, dlatego że on jest naprawdę bardzo mocno wybłyszczony, nawet jak na mnie, gdzie ja mam skórę suchą. Nie wiem, czy to wybłyszczenie wynika właśnie z przesuszenia skóry, bo też tak może być, czy nie wiem, ale za każdym razem on tak wygląda. Ja stosuję go już przez ostatnie mniej więcej 2 tygodnie. Stosowałam z różną pielęgnacją, z różnymi pudrami, z różnymi filtrami, tak? No co najmniej z 3 filtrami go przetestowałam i on za każdym razem wygląda tak samo. Za każdym razem bardzo mocno się wybłyszcza i bardzo często waży mi się w okolicach ust. Dzisiaj ja nie widzę, żeby on był zważony. Tutaj na brodzie nie jest zważony, bo go po prostu tutaj nie ma. Tu wokół nosa też nie jest zważony, natomiast jest bardzo mocno starty, no i tak jak mówię, bardzo, ale to bardzo mocno wybłyszczony, do tego stopnia, że ja wręcz czuję, że ta moja skóra jest taka bardzo mocno tłusta. Do tego stopnia, że ja też, nie wiem, czy to widać, że ja mogę go sobie jakby zetrzeć. Ja Was troszeczkę przybliżę, chociaż takie przybliżenia to są bardzo niekorzystne. <laughs> I nie wiem, czy to widać, że jak ja przeciągnę palcem, to jakby ścieram tą warstwę, tak jakby on siedział na tej skórze. Nie wiem, nie podoba mi się to bardzo. Twarz wygląda na taką wymęczoną, wybłyszczoną, jakbym nie wiadomo co dzisiaj robiła. No byłam trochę w kuchni, stałam, gotowałam, mówię, byłam na długim spacerze, byłam trochę, latałam po sklepach. Także nie to, że leżałam na sofie cały dzień, ale mimo wszystko ten podkład wygląda tak bardzo wymęczona, ta twarz wygląda w tym podkładzie tak bardzo wymęczona, że naprawdę aż to jest niesamowite. I mówię, bardzo mocno takie wybłyszczone, bardzo mi się ten efekt nie podoba. I o ile tuż po nałożeniu podkład podoba mi się bardzo, to o tyle po tych 8-9 godzinach moim zdaniem wygląda źle. Nie jest to jakaś tam tragedia, bo miewałam podkłady, które wyglądają dużo gorzej po tych kilku godzinach. Chodzi mi tylko o to, że ja tutaj się spodziewałam czegoś naprawdę fajnego, bo tutaj producent obiecuje nawilżenie, rozświetlenie i tą właśnie bardzo długą trwałość, a tutaj tak, jeśli chodzi o nawilżenie, to ciężko jest mi powiedzieć, bo moja skóra nie wydaje się wysuszona, ale też to takie dziwne wybłyszczenie się trochę mnie niepokoi. Jeśli chodzi o glow, to tuż po nałożeniu ten glow jest taki, powiedzmy, przeciętny. On jest mniejszy niż kremy BB koreańskie, natomiast być może jest, jak to też dzisiaj, większość tych dzisiejszych podkładów, one dają właśnie takie bardziej naturalne wykończenie. Ciężko tutaj mówić o jakimś szczególnym glow. Natomiast jeśli chodzi o trwałość, to absolutnie nie. I jeżeli nie utrzymuje on się dobrze na suchej skórze, to potrafię sobie tylko wyobrazić, co musi robić na tej skórze bardziej przetłuszczającej się. Nie jest, ja mówię tak bardzo krytycznie o nim, chociaż to nie jest produkt zły. Mówię, no on Ciężko, żeby mało który produkt wygląda dobrze po 9 godzinach, czy tam po 8 godzinach i nie robi mi też takiej krzywdy na twarzy, żebym ja w ogóle przestała go używać. Absolutnie nie. On po nałożeniu wygląda ładnie, on przez te 4-5 godzin wygląda na skórze ładnie i ja na pewno będę ten podkład używać, bo mówię, podoba mi się jego efekt, podoba mi się to, jak wygląda na skórze. Chodzi mi tylko o to, że w tej cenie spodziewałam się czegoś dużo lepszego, a tymczasem jest to coś, co mogę kupić trzykrotnie taniej w jakiejkolwiek drogerii. W Polsce to już w ogóle macie te wszystkie Bielendy, Bele i tak dalej. Jak widzę dziewczyny, jakie nakładają, to one wyglądają bardzo podobnie. Tutaj w Anglii to chociażby właśnie ten NYX Bare With Me wygląda moim zdaniem podobnie, czy chociażby nawet to Purito BB, tylko ja wiem, że tutaj jest problem z kolorem. Tutaj tych odcieni jest więcej, one nie są takie różowe, także łatwiej sobie tutaj coś takiego dobrać, ale tak samo w NYXie łatwiej sobie dobrać, także chodzi mi o to, że tutaj to przełożenie tej jakości do ceny zupełnie mnie nie satysfakcjonuje. Także jestem poniekąd zawiedziona tym produktem, dlatego że spodziewałam się czegoś lepszego niż mogę kupić w drogerii, o tak powiem. Natomiast ogólnie podkład nie jest jakiś tam zły. Mówię, moje krytyczne oko, krytyczne podejście do tego jest spowodowane tylko i wyłącznie jego ceną. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Zdecydujecie sami, czy chcecie podkład przetestować, zakupić, czy nie zakupić. Dajcie mi oczywiście znać, jeżeli w ogóle już skusiliście się na ten podkład i może go używacie i może uważacie, że jest rewelacyjny. Dajcie mi też znać, czy chcielibyście ewentualne porównanie na przykład do tego NYXa, bo ja go prędzej czy później kupię, więc mogłabym jeszcze raz taki film nagrać pół na pół twarzy, jeżeli bylibyście tym zainteresowani. A tymczasem ja już serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, życzę wszystkim oczywiście miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!